Granie czołgami lekkimi czasami jest albo mocno frustrujące, albo czasami naprawdę bardzo zabawne. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj markujemy Riproda, Szpak Pancera. Tych pojazdów mamy 4. Niczym one się nie różnią, tylko nazwą i malowaniem. Ja akurat wybrałem sobie ten, mam ich 4, dostałem kiedyś od Wargamingu do niby testów. Tak naprawdę kompletnie nimi nie grałem, jak one weszły, te pojazdy Resoraki, te Hot Wheelsy do World of Tanks, dlatego że no takie trochę mi się wydawały one dziwne, ale później spróbowałem i powiem Wam, że te czołgi są za mocne. To są czołgi lekkie 8 poziomu nacji. Tutaj akurat są przypisane do nacji niemieckiej i powiem Wam, że te lighty są za mocne. I nie mam wcale tutaj na myśli, że czołg jest mocno OP, ale grając nimi naprawdę no świetna zabawa jest. Jest to magazynek z 3 pociskami, w którym posiadamy uszkodzenia 240 na strzał, tak więc jest potencjał, grając przeciwko innym lightom, przeładunek jest bardzo szybki, dlatego że słuchajcie, tutaj przeładowujemy niecałe 16 sekund ze wszystkimi bajerami. Jeździ to małe cholerstwo 58 km na godzinę, ja tutaj chyba mam sprężarkę, tak więc on jeszcze szybciej jeździ. Dodatkowo słuchajcie, mamy zasięg spota 410 metrów, owszem, może opuszczanie działa, nie jest najlepsze, owszem, jeżeli chodzi o penetrację jak na czołg lekki na 8 poziomie, grając z innymi ósemkami jest nie najgorzej. Słuchajcie, penetracja 182, na pociskach premium mamy 250, tak więc spokojnie wystarczy. Jeżeli chodzi o dziesiątki, no to tutaj bardziej staramy się jakoś grać pod spota, łapać asysty i tak dalej, i tak dalej. Tego chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć. Na podstawie mamy pociski podkalibrowe, czyli APCR-y, bardzo szybkie. To akurat jest naprawdę duży plus tego pojazdu. Co jeszcze możemy powiedzieć na temat tego czołgusia? No bo można je tak nazwać, pancerza tutaj nie posiadamy. Wspominałem już o zasięgu spotowania 410 metrów, jeżeli chodzi o mobilność 58 na godzinę i współczynnik koni na tonę mamy 24 konie. Tak więc pojazd naprawdę bardzo, bardzo zacny. Ja akurat posiadam przypadkiem ich 4. Nie mam zamiaru oczywiście wszystkich markować. Postanowiłem tego akurat sobie wymarkować. I słuchajcie, naprawdę byłem w wielkim szoku, jak zacząłem grać tym pojazdem. Naprawdę jest niesamowity potencjał. Jeszcze powiem oczywiście o czasie skupiania. Mamy 2,2, o celności nie najlepsza, 0,38, ale tak patrząc na przykład na chyba jednego najbardziej wkurzających lightów francuskiego ELCK, Ivena. Powiem Wam, że ten pojazd moim zdaniem powinien bez żadnego problemu poradzić sobie z tą małą pchłą, jeżeli te pojazdy by walczyły między sobą, dlatego że Iven o wiele dłużej przeładowuje, uszkodzenia są po stronie Niemca, bo mamy 240, a Francuz posiada 220. Dodatkowo słuchajcie, Francuz skupia aż 2,9. Owszem, po stronie Francuza jest jego, można powiedzieć, sylwetka, gabaryty, jest naprawdę bardzo mały, no i jeździ jak wariat, 70 km na godzinę. Bardzo ciężko to coś dogonić, ale jeżeli patrząc na przykład na takie starcie lufa w lufę, ten pojazd zdecydowanie wygrywa, dlatego że słuchajcie, przeładunek Francuza to jest 30 sekund, tutaj mamy 19, tak więc różnica jest kolosalna, tak więc no tutaj naprawdę potencjał tego czołgu jest olbrzymi. Jeżeli ktoś szuka naprawdę fajnego lighta, myślę, że te pojazdy zdecydowanie spełnią jego oczekiwania. Dodatkowo te pojazdy jeszcze bardzo fajnie zarabiają. Idealne warunki pod lighta, mapa Prochorowka, tak więc nie jest źle. Owszem, mamy dwie artylerie, gramy na ósemkach. Przeważnie jak grałem właśnie tym lightem, były losowania plus minus 1. Słuchajcie, no, przy takich losowaniach te czołgi naprawdę wymiatają, są bardzo dobre i dają nam sporo fanu, tak bym powiedział. Gram tutaj w Plutonie z Gregorem, gdzieś tam Gregor stoi w krzaczorze swoim buraskiem. Ja staram się na razie pozbyć tych gości tutaj ze środka, a trochę ich jest. Owszem, ta bitwa nie będzie toczyła się po naszej stronie, ale słuchajcie, zawsze grając lightem starajmy się grać do końca. Najważniejsze jest to, aby przeżyć jak najdłużej, tak żeby drużyna no coś tam zrobiła w tej bitwie. Tym bardziej, że jest to otwarta mapa. Tutaj akurat są dwie artylerie, zawsze mamy większe wsparcie. Widzę już po drugiej stronie mapy, tamta strona nam totalnie pada. Tutaj mam kolegów z Polski, tak więc muszę na nich uważać. Jednak polowanie na Hincula może się szybko odbyć. 8 do 11, no tamta flanka kompletnie padła. Był tam jeden pojazd, ale no nie dali rady. Jeden gdzieś tam stał sobie przy torach. Ja najpierw postaram się oczyścić środek, a później przeciwnik, jeżeli będzie próbował już przejechać tory, no to będzie niestety na pozycji straconej. Ups. Dobra, jedziemy. Tak, ja gram tutaj na sprężarce, zobaczcie na mobilność tego czołgu. Czekam tylko właśnie, aż Wargaming z powrotem wróci do losowań plus minus 1. Mam zamiar przetestować właśnie Francuza, Ivena, dać mu takie wyposażenie typowo pod mobilność i zobaczymy, jak te czołgi właśnie się spisują w porównaniu do, kto wie, może niedługo pojazdów, które wejdą. Właśnie tutaj mam na myśli kołowców. Zobaczymy, jak ten Francuzik będzie się spisywał, jeżeli chodzi właśnie o jego mobilność po dodaniu sprężarki.
I jeszcze jednego modułu, gdzie ta mobilność na pewno wzrośnie. Ale to jest, słuchajcie, zawsze kosztem czegoś. Akurat grając Evenem, no to raczej ciężko się nastawiać na jakiekolwiek uszkodzenia, dlatego że to działko bardzo kiepsko się spisuje. Kiepskie są statystyki tego działa, czas skupiania, celność, przeładunek. Ten pojazd bardziej nadrabia właśnie mobilnością. No gdzieś tam, jeżeli dorwie kogoś i wjedzie na plecy, no to wtedy no to jest bardzo blisko i bez problemu to działo da sobie radę, ale słuchajcie, jeżeli gdzieś tam musimy grać i walczyć z innym lightem, no to no ciężko jest, naprawdę jest ciężko, mobilnością musimy nadrabiać, do tego ten pojazd jest stworzony do spotowania, jeżdżenia jak wariat. A tutaj, patrząc na to działo, naprawdę świetnie się spisuje. Jaki tutaj jest kaliber, słuchajcie? Kaliber działa 90 mm, tak więc no jest dobrze. W porównaniu, słuchajcie, do innych czołgów na ósmym poziomie, nawet czołgów średnich, no to mamy niesamowity potencjał. Wziąć sobie to, podzielić ten przeładunek, te 15 sekund z małym ogonkiem na uszkodzenia, naprawdę jest niesamowity wynik. A, nie weszło. No, przegrywaliśmy dość sromotnie tą potyczkę, ale powoli, powoli, zaraz może nam się uda nadrobić. A kolejna sprawa jest taka, że to jest magazynek i tutaj zawsze istnieje taka możliwość, mamy 3 pociski do dyspozycji, bardzo szybko możemy nadrobić to, jeżeli chodzi o właśnie uszkodzenia przeciwników, o zniszczenia. I zobaczcie, już nam sytuacja się o wiele bardziej klaruje. Ja zostałem z niszczarką, z dwoma artami, spokojnie, już raczej nic złego nam się nie powinno stać. Mamy jeszcze trochę hapsa w zapasie, zostały dwie niszczarki, dwie arty. A tu gdzieś był właśnie borsuk, Rain. Bitwa wyrównana, tak więc drużyna przeciwna raczej ma przechlapane, <laughs> dlatego że jest na otwartej mapie czołg lekki, słuchajcie, kompletnie nie mają szans, chociaż ten nasz również borsuk jest na resztkach życia, ale ogólnie, słuchajcie, patrząc na te resoraczki, nie byłem jakoś mocno do nich przekonany, praktycznie olałem temat, ale jakoś tak mnie naszło właśnie, żeby spróbować, jak tym się w ogóle gra i powiem wam, że naprawdę bardzo fajna rozgrywka. Co do samego wyglądu i do tej współpracy, co było, minęło, to możemy na ten temat więcej powiedzieć. Nie mamy kompletnie na to wpływu, jedynie możemy ponarzekać, a później i tak pewnie wcześniej czy później Spróbujemy tego oto coś. Ale w porównaniu na przykład do Szpaka, którego posiadamy na 8 poziomie, gdzie to jest standardowe działo, no to te pojazdy w porównaniu do tamtego czołgu są o wiele, wiele lepsze i mają no niesamowity naprawdę potencjał. Nawet M4190 nie jest tak przyjemnym pojazdem właśnie jak ten. Tutaj ten magazynek robi niesamowitą różnicę w porównaniu właśnie do tych innych lightów, do HWK 12 czy do HWK 30, tak więc no te lighty mają niesamowity potencjał. Jeżeli miałbym na przykład wybierać lighta jakiegoś na 8 poziomie, na pewno Francuz, jeden z lepszych, na pewno ruski placek, czy tak samo właśnie te pojazdy. To jest taka topka pojazdów na 8 poziomie czołgów lekkich. No i dobra, jeszcze artyleria, gdzie ona gdzieś pewnie stoi przy bazie. Pojedziemy jeszcze po artę. Nasz borsuk przeżył, również na resztkach, ale żyje. Bitwa myślę, że jest, można zaliczyć do udanej, dlatego że mamy 5500 asyst i 2600 uszkodzeń, tak więc jak na takiego małego bąka jest nieźle. Na 10. tierze jest no, zdecydowanie gorzej, dlatego że możemy bardzo szybko zejść, trzeba się bardzo pilnować. Tutaj zasięg spota jest w miarę ok, tak więc no, nawet na dziesiątkach pojazd nieźle sobie radzi. No i dobra, jest kwadratowa. Kwadratowe zło. Tak jest, 3000 uszkodzeń dodało nam jeszcze, tak więc wynik ogólny bardzo dobry jak na czołg 8 poziomu, mając, słuchajcie, 1100 punktów wytrzymałości, robiąc takie uszkodzenia naprawdę jest bardzo dobrze. No jeszcze można wspomnieć o zarobku, niezły 200 tysięcy praktycznie za średnią bitwę, no bo aż tak takiego nie wiadomo czego tutaj nie zrobiliśmy, pojeździliśmy trochę i tyle. Dobra, bitwa na mapie El Haluf, będzie to druga bitwa, gdzie akurat uda mi się wbić 3 odznaki biegłości. Mamy Formułę 1. <laughs> Jedziemy. No słuchajcie, nie pojadę na przepychacz, dlatego że nie mamy dobrego opuszczania działa. Tutaj Gregor gra T54E2, czyli czołgiem ciężkim. On jedzie na prawo, ja jadę na lewo, czyli panie na prawo, panowie na lewo, tak? <laughs> Albo odwrotnie. No tak, tak, tak. Ty, kolego, jesteś ważniejszy. Ustawisz się i pewnie będziesz czekał. A ja mogę dojechać na końcu, no bo co tam. Czyli co? Panowie na prawo, panie na lewo, jadę na lewo. Mamy jedną artę. Również losowanie na ósemkach. To chyba były bitwy akurat z losowaniem plus minus 1. Nie wiem, dlaczego WG tego nie wprowadza. Obiecywali, że mają się takie losowania pojawiać na weekendy. Na razie nie ma jeszcze tego. Zobaczymy, coś im tam się dzieje. Ale jeżeli chodzi właśnie o takie losowania, fajnie wtedy wyciągnąć sobie jest ósemkę. Można nieźle pozarabiać jakąś premeczkę.
Dobra, na razie spokojnie. Zobaczymy, kto tutaj jest. Jestem jako jedyny light, tak więc musimy się pilnować. Owszem, można pojechać na dół bardzo szybko na wariata i również można bardzo szybko zginąć, ale tu mój zasięg spota bez żadnego problemu jestem w stanie spotować te pojazdy, które gdzieś tam stoją i kampią. Ale najpierw postaram się pozbyć tego obiekta. Dobra. Okej, pięknie. No i dobra, teraz brakuje nam jeszcze lighta. Jedziemy na dół. Teraz możemy pojechać na dół. Aha, light gdzieś tam jest. Skorpiona nam ubił. Dobra, mam spota. Dobra, jest Stark. Okej, pięknie. Aha, light jest tutaj. Proszę bardzo. Oj, kolego, nie poszło. Ale mi również do końca nie polosowało. Tak więc słuchajcie, i to jest właśnie niesamowity potencjał tego czołgu. Zobaczcie. 15 sekund przeładunku i mamy kolejne 4 pociski. To jest no masakrator. Dobra. T44 na 100. Och, piękne asysty poszły. Kurde, zobaczcie, ile tych medów tu kampi. Bez problemu one mogły jechać na przepychacz, a tak się nie stało. Ups. Ups. Sporo szczęścia, naprawdę tutaj było sporo szczęścia. Przepychacz daje radę. Tutaj praktycznie flanka opanowana. No wynik jest no widocznie po naszej stronie. Czekajcie, tu mamy jakąś niszczareczkę. Aha, jest suczka. Zjedzie. Zjedzie, zjedzie, zjedzie. A dobra, pięknie wyszło 3. No druzgocący, słuchajcie, wynik dla drużyny przeciwnej. Masakra, bardzo szybka rozgrywka. Pomiędzy pestkami mamy 2 sekundy, tak więc to jest również bardzo komfortowe. No i po bitwie, jest po bitwie <laughs> masakra. Po bitwie bardzo szybka bitwa. Co my tu mamy? Już same takie niedobitki. Tu mam magazynek, zaraz pewnie szybko zejdzie. Chodź kolego, już się nie broń.
No i tyle. Ile ta bitwa trwała? 4 minuty? I tyle, słuchajcie. Tak więc Rip Rod wymarkowany. Pojazd naprawdę zacny. Ogólnie te wszystkie cztery szpaki z magazynkiem. Tak więc słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i cóż, do następnego materiału, a następny materiał będzie to dość kontrowersyjny pojazd, dlatego że maszyna wymarkowana, będziemy markowali maszynę i kilka słów na temat tego czołgu powiem. Na samym początku oczywiście bardzo mi się to nie podobało, całe te składaki. Później olewka totalna poszła z mojej strony na to wszystko, co się dzieje w grze. No i pojazd jest w moim garażu wymarkowany. Do usłyszenia, hej!